Cześć, tu IGQR, a dzisiaj drugi odcinek. <clears throat> Odbierzemy sobie darmowe nagrody. Grałem chwilę między odcinkami i no, trochę porobiłem rzeczy. Może pogramy sobie na starcie duo. Więc zaczynamy pierwszą grę w tym odcinku. Pokonaliśmy Rosę. I mamy 5 Power Cubesów. Źle użyłem ulta. Już wielkie starcie i 10 Power Cubesów. Mam 10 tysięcy HP. A naszym przeciwnikiem jest Barley i Poco. Kurde. Zabiliśmy go i się pojawił nowy. Ale teraz już wygraliśmy. Tworzymy małą skrzynkę. Punkty do Shelly, punkty do El Primo i druga wojna. Teraz jesteśmy z Shelly. Pod ostatnim odcinkiem nie napisaliście, czy mam zrobić opening, czy otwierać, więc postanowiłem od razu otwierać. Już mamy 6 Power Cubesów i 9000 HP.
I wielkie starcie. Mamy już 12 Power Cubesów. I wygraliśmy kolejną rundę. Odbierzemy podwajacz żetonów i gemy. Kolejna gierka. Od razu idę na środek, bo bardzo dużo skrzynek. Zebraliśmy wszystkie. Poko zabity. Mamy już 11 aż Power Cubesów. I 11 tysięcy HP. Pokonamy to ich. Tego El Primo. No i pokonaliśmy. Myślę, że dzisiaj wbijemy 10. rangę na El Primo. Otwieram dużą skrzynkę i ulepszenia do Nity i do El Primo. I druga mocna Nicie. Teraz może pogramy na solo.
Tu jest też El Primo, więc spróbujemy go pokonać. Pokonujemy jeszcze Nitę. I już 6 Power Cubesów. Mamy już 11 Power Cubesów. Szybkie, wielkie starcie. Ósma ranga na El Primo. I kolejna wojna. I jesteśmy szóści. To nic, zagram kolejną grę. Mamy już aż 6 Power Cubesów.
I mamy już aż 9. O mało nie zginęliśmy. I jesteśmy trzeci. I mamy małą skrzynkę. Ulepszenia do Nity, do El Primo. Teraz spróbujemy jeszcze w parze. Czyli na duo. Chodzimy. Próbujemy jeszcze raz. I już od razu jest wojna. Jesteśmy z Shelly. Jesteśmy czwarci. Już 4 drużyny.
I 3. No i wielkie starcie. Mamy kogo jeszcze do pokonania? Widać, ktoś jest w krzakach i nie chce wyjść. O, już wyszedł. I okazało się, że to Poco. Już prawie 9. ranga. I zadyma. Spróbujemy teraz solo. Idziemy od razu na te dwie skrzynki. I od razu giniemy. Przestrzeli. <clears throat> No cóż. Było, minęło. Coś mi teraz nie idzie.
Teraz jest trochę lepiej. Słyszę Barleya. Poko. I Barley zabity. Zostało trzech zadymiarzy. Wielkie starcie. Chyba to będzie Nita. Zgadłem. A teraz wygraliśmy. I mamy zadymę. Teraz może pogramy na zadymie. Już mamy jednego gola. No nie, jest 1-1. Nie udało mi się strzelić. Ale strzelił mój kolega z drużyny Colt. Bijemy dzisiaj jeszcze tą 10. rangę El Primo.
Wszyscy członkowie naszej drużyny zostały zabici. Ale wszystkich prawie ich zabiłem. Prawie bym strzelił samobuja. Przypadkowo strzeliłem ultem. O, mamy jedną bramkę. No znowu remis. Teraz przegraliśmy. Teraz jak wygramy, to będę miał 10. rangę na El Primo. A chyba wygramy. Już mamy jednego gola. No i wygraliśmy. 10. ranga na El Primo i 100 żetonów. Może coś na koniec odcinka będzie. Rosa! No to fajnie. Jeszcze tylko ulepszymy El Primo, Nitę, jest Rosa. Sprawdzimy w sklepie. I muszę was pożegnać. Dziękuję za oglądanie i do widzenia. Pa, pa!